To jest Włoski w Podróży, odcinek czwarty. Cześć, tu Virginia. Cieszę się, że trafiłaś lub trafiłeś na mój kanał Mariana Italiana. Mariana Italiana to seria podcastów do nauki języka włoskiego, a także blog, który prowadzę i który możecie odwiedzić na stronie w w w kropka mariana italiana kropka com. Dzisiejszy odcinek jest czwartym z cyklu podcastów pod tytułem Włoski w podróży. Nauczymy się w nim przede wszystkim, jak odmieniać czasownik być przez osoby w liczbie pojedynczej i mnogiej. Cominciamo, zaczynamy. Ciao Maciej, come va?
Buongiorno, non c'è male, e tu?
Alla grande! W ostatnim odcinku poznaliśmy się lepiej. Wiemy już, jak zapytać, skąd jesteś, jak się nazywasz i czy mówisz po włosku. Przypomnisz słuchaczom, jak będą brzmiały te trzy pytania w języku włoskim?
Skąd jesteś, to di dove sei, jak się nazywasz, to come ti chiami, a czy mówisz po włosku, to parli italiano?
Esatto, dokładnie. Na pytanie di dove sei odpowiemy sono di i wstawimy nazwę miasta. Na przykład sono di Cracovia, sono di Zakopane. Możemy też odpowiedzieć vengo dal lub vengo dalla i wprowadzić nazwę państwa, z którego pochodzimy. Na przykład vengo dalla Polonia, vengo dal Portogallo. Zamiast pochodzę z Polski użyję często jestem Polakiem, sono polacco.
Sono Polacco, czyli jestem Polakiem, a jak powiemy jestem Polką?
Sono polacca.
Sono Polacca.
Sono polacca.
Sono Polacca.
Twój rozmówca może być Włochem italiano lub Włoszką italiana. Kraj, z którego pochodzą, to Włochy, Italia.
Włoch to Italiano, Włoszka to Italiana, Włochy to Italia.
Italiano, italiana, Italia.
Italiano, Italiana, Italia. A jak powiemy Anglik, Angielka i Anglia?
Zarówno Anglik, jak i Angielka to Inglese. Natomiast Anglia to Inghilterra.
Ingilterra?
Inghilterra pochodzi ze staroangielskiego Engaland, czyli po włosku Terra degli Angli, ziemia Anglików.
Powtórzę jeszcze raz. Ingilterra to Anglia, a Anglik, Angielka to Inglese.
Inghilterra, Inglese.
Okej, to może z Niemcami będzie prościej.
I tak i nie. Niemcy po włosku to Germania. Niemiec to tedesco, a Niemka to tedesca. Vengo dalla Germania, ale sono tedesco, sono tedesca.
Vengo dalla Germania, sono tedesco, sono tedesca.
Vengo dalla Germania, sono tedesco, sono tedesca.
Vengo dalla Germania, sono tedesco, sono tedesca.
Z Hiszpanami i Francuzami pójdzie łatwiej. Francja to Francia, zarówno Francuz, jak i Francuska to Francese.
Francia, francese.
Francia, Francese.
Francia, francese.
Hiszpan to Spagnolo, a Hiszpanka to Spagnola.
Spagnolo, Spagnola. A Hiszpania to Spania.
Esatto, Spagna to Hiszpania.
Spagnolo, Spagnola, Spania.
Spagnolo, Spagnola, Spagna.
Czyli jeśli chcę powiedzieć, że Carlos jest Hiszpanem, to powiem Carlos Españolo.
Esatto, Carlos è spagnolo. Aby poprawnie zbudować to i temu podobne zdania, zapoznamy się teraz z odmianą czasownika być przez osoby i liczby w czasie teraźniejszym. Czasownik być w języku włoskim to essere. Czas teraźniejszy to presente indicativo. Podobnie jak w języku polskim, we włoskim odmieniamy czasownik przez osoby w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej.
Po polsku w liczbie pojedynczej powiemy ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest. W liczbie mnogiej my jesteśmy, wy jesteście, oni, one są.
Jak to wygląda w języku włoskim?
Na dzisiejszej lekcji, jak i w lekcjach poprzednich, wiele razy użyliśmy czasownika być w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Czy pamiętasz, jak powiedzieć jestem?
Tak, jestem to sono.
Esatto. Io sono to ja jestem.
Io sono.
Io sono. Jak powiesz jestem Anglikiem?
Io sono inglese.
Io sono inglese.
Io sono inglese.
Esatto. W drugiej osobie liczby pojedynczej ty jesteś to po włosku tu sei.
Tu sei.
Tu sei. Jak powiesz ty jesteś Włochem?
Tu sei italiano.
Brawo, tu sei italiano. A jak powiesz ty jesteś Francuzem?
Powiem sei francese.
Sei francese. Dokładnie. Mówiąc sei francese, pominąłeś podmiot, którym w tym zdaniu byłoby słówko tu, czyli ty. W języku włoskim, podobnie zresztą jak w polskim, podmiot może być domyślny, dający się wywnioskować z orzeczenia. Po polsku możesz powiedzieć jesteś Francuzem. Nie musisz zawsze dodawać tego ty na początku zdania. Istnieje wiele języków, w których wstawianie podmiotu na początku zdania jest absolutnie konieczne. Dzieje się tak na przykład w języku angielskim, w języku francuskim. Ok, przechodzimy do trzeciej osoby liczby pojedynczej. On i ona to lui i lei.
Lui, lei.
Lui to on, a lei to ona. On, ona jest to po włosku lui, lei, e. Albo w myśl tego, co powiedzieliśmy przed chwilą, samo e. Takie otwarte e, brzmiące tak samo jak polskie e, to po włosku jest. E zamknięte, brzmiące bardziej jak e, to łącznik i. Jeśli powiem lui i lei, będzie to znaczyć
On i ona.
dokładnie. Jeśli powiesz lui è tedesco,
Lui è tedesco to on jest Niemcem.
sì, lui è tedesco. On jest Niemcem. Możemy skrócić zdanie i powiedzieć è tedesco i będzie to znaczyć dokładnie to samo.
Przypomnij mi, jak brzmiała nazwa państwa Niemcy.
Germania.
Germania, a Anglia to Ingilterra.
Esatto, Inghilterra.
Powróćmy do naszego czasownika. Zajmiemy się teraz pierwszą osobą liczby mnogiej.
Zaczekaj, proponuję krótką powtórkę całej liczby pojedynczej.
Jasne. Spróbuj powiedzieć: jestem Włochem, jesteś Włochem, on jest Włochem.
Sono italiano, sei italiano, è italiano.
Brawo. My jesteśmy, po włosku to noi siamo.
Noi siamo. Czy mogę powiedzieć noi siamo spagnolo?
Mm, niestety nie. Liczbę pojedynczą spagnolo w rodzaju męskim i spagnola w rodzaju żeńskim musimy zamienić na liczbę mnogą i powiedzieć noi siamo spagnoli dla rodzaju męskiego i noi siamo spagnole, jeśli jesteśmy kobietami.
Noi siamo spagnoli, noi siamo spagnole lub siamo spagnoli, siamo spagnole.
Brawo! Wy jesteście to voi siete.
Voi siete.
Voi siete.
Voi siete.
Bene.
Czyli na przykład voi siete spagnole albo voi siete spagnoli.
Perfetto, właśnie tak.
A jak będzie z Francuzami, Niemcami, Anglikami?
Francuz, Francuska, czyli francese w liczbie mnogiej zamieni się na Francuzów i Francuski, czyli francesi. Z Anglikami będzie podobnie. W liczbie pojedynczej inglese dla obydwu płci, w liczbie mnogiej inglesi. Niemiec to tedesco, Niemka to tedesca. Jeśli w liczbie pojedynczej pojawią się dwie różne formy dla rodzaju męskiego i żeńskiego, podobnie będzie w liczbie mnogiej. Niemcy to tedeschi, a Niemki to tedesche.
Trochę tego dużo, może zrobimy powtórkę.
Wolałabym najpierw dokończyć odmianę czasownika być. Przejdźmy do trzeciej osoby liczby mnogiej. Oni, one są. Przetłumaczymy jako loro sono.
Loro sono, a czy io sono nie oznacza ja jestem?
Dokładnie tak. Sono w języku włoskim znaczy zarówno jestem, jak i są.
Okej, czyli loro sono tedeschi.
Tak, czyli oni są Niemcami.
A loro sono tedesche, jeśli są Niemkami.
Bardzo dobrze. Podsumujmy całą odmianę czasownika być w czasie teraźniejszym.
Okej, liczba pojedyncza. Io sono, czyli ja jestem. Tu sei, jeśli chcę powiedzieć ty jesteś. Lui è, czyli on jest i lei è, ona jest. Liczba mnoga, noi siamo, czyli my jesteśmy, voi siete, czyli wy jesteście i na koniec loro sono, oni, one są.
Brawo, proprio così. Właśnie tak. Io sono, tu sei, lui, lei è, noi siamo, voi siete, loro sono.
Trochę za dużo tej gramatyki jak na jeden raz, nie uważasz?
Nic się nie martw. Kolejna lekcja będzie lekcją powtórkową, w której zarówno ty, jak i nasi słuchacze będą mieli szansę uporządkować zdobytą wiedzę. Tymczasem na koniec dzisiejszego odcinka proponuję dialog z wykorzystaniem poznanych słów i form czasownika essere.
Doskonale, zaczynajmy.
Ciao, sono Virginia. Come ti chiami?
Ciao, sono Maciej, piacere di conoscerti.
Di dove sei, Maciej?
Sono polacco, e tu sei tedesca?
No.
Sei inglese.
No.
Sei spagnola?
No, sono italiana.
Oh, adoro l'Italia. Conosci la Polonia?
Certo, ma non ci sono mai stata. Zobaczmy teraz, co nowego dodaliśmy do naszego dialogu.
Powiedziałem adoro l'Italia. Uwielbiam Włochy.
Adoro l'Italia.
Adoro l'Italia. Ciekawi mnie literka L przed nazwą państwa.
To L z apostrofem przed nazwą państwa to rodzajnik określony. Rodzajniki w języku włoskim poprzedzają rzeczownik i mówią nam, czy jest on użyty w liczbie pojedynczej czy w liczbie mnogiej, w rodzaju żeńskim czy męskim. L z apostrofem, a także la to rodzajnik rodzaju żeńskiego liczby pojedynczej. Na przykład l'Italia, la Germania. Rodzajniki il i lo, a także l z apostrofem pojawiają się w rodzaju męskim w liczbie pojedynczej. Na przykład il Portogallo, czyli Portugalia, lo Zimbabwe, Zimbabwe, l'Egitto, Egipt. Nie zawsze użyjemy rodzajnika przed nazwą państwa, ale to już zagadnienie na odrębną lekcję. Proponuję wrócić do omawiania dialogu.
Skoro mówię adoro l'Italia, czy mogę powiedzieć adoro la Polonia?
Certo, pewnie.
A jak powiemy uwielbiam Francję?
Adoro la Francia.
Esatto, adoro la Francia.
Adoro la Francia.
W naszym dialogu zapytałeś mnie również conosci la Polonia?
Dokładnie. Zapytałem, czy znasz Polskę.
Esatto. A jak zapytamy, czy znasz Niemcy?
Conosci la Germania?
Conosci la Germania?
Conosci la Germania?
Na pytanie conosci la Polonia, czyli czy znasz Polskę, odpowiedziałam certo, oczywiście, ma non ci sono mai stata. Ale nigdy tam nie byłam.
Certo, ma non ci sono mai stata.
Certo, ma non ci sono mai stata.
Certo, ma non ci sono mai stata.
Non ci sono mai stata, czyli nigdy tam nie byłam, to zdanie gramatycznie bardziej skomplikowane. Spróbujmy na razie nauczyć się go na pamięć. Powtórzmy raz jeszcze.
Non ci sono mai stata.
Non ci sono mai stata.
Non ci sono mai stata.
Myślę, że tym zdaniem możemy zakończyć naszą dzisiejszą lekcję.
Dowiedzieliśmy się dzisiaj przede wszystkim, jak odmieniać czasownik być przez osoby i liczby w czasie teraźniejszym. Poznaliśmy też nazwy kolejnych państw i nauczyliśmy się nazywać ich obywateli.
Dużo tego było, wiem. Dlatego następny odcinek będzie lekcją powtórkową. Przypomnimy sobie, jak się witać, żegnać, pytać, jak się masz i odpowiadać na to pytanie. Zapytamy, skąd jesteś i powtórzymy nazwy państw. Będziemy też szlifować odmianę czasownika essere, czyli być.
Jeśli jesteś ciekaw pisowni słów i wyrażeń użytych w dzisiejszej lekcji, zapraszamy na stronę w w w kropka mariana italiana kropka com.
Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia za tydzień.
Ciao!
Ciao!